Naprawdę fascynuje mnie, na jak przeróżne sposoby Bóg się z nami spotyka i jak potrafi te, te spotkania dopasować do naszej sytuacji, do naszej osobowości. Nie ma gorszych i lepszych spotkań z Bogiem. Są po prostu indywidualne, bo Bóg kocha ciebie osobiście, Bóg kocha ciebie indywidualnie i wie, jak do ciebie trafić. I jedno z takich świadectw właśnie chcę przeczytać, to jest człowiek, który nazywa się Chris Vallotton i on opisywał tak, w jaki sposób spotkał się z Bogiem. W wieku piętnastu lat doświadczyłem spotkania z Bogiem, które zmobilizowało mnie do poszukiwania Go. Moja matka zachorowała na bardzo ciężką łuszczycę, jej ciało było pokryte wysypką. Od, do tego od prawie roku jakiś bandzior terroryzował nas, zaglądając w nocy przez okno do naszego domu. Pewnego razu nawet do niego strzeliłem, kiedy przebudziłem się i zobaczyłem go w oknie. Policja bywała u nas w domu kilka razy na tydzień. Matka sypiała na kanapie z pistoletem. Budziłem się w środku nocy i słyszałem, jak płakała, próbując nie dać się złamać sytuacji. Dla piętnastolatka, najstarszego z trójki rodzeństwa, bo wychowywaliśmy się bez ojca, było to bardzo destabilizujące. Nie zostaliśmy wychowani w religijnym domu, dlatego nie wiedziałem dokładnie, czy Bóg istnieje, czy nie. To nigdy nie był temat naszych rozmów. Pewnej letniej nocy, około trzeciej nad ranem, presja mnie przerosła. Usiadłem na łóżku, było ciemno, a z salonu dochodził mnie cichy płacz mamy. W desperacji wołałem. Boże, jeżeli istniejesz, jeżeli uzdrowisz moją mamę, dowiem się, kim jesteś i do końca życia będę Ci służyć. I wtedy usłyszałem odpowiedź. Nazywam się Jezus Chrystus i dostaniesz to, o co prosiłeś. Następnego ranka mama obudziła się całkowicie zdrowa. Nastąpił koniec łuszczycy. W ciągu kilku dni policja schwytała bandziora, a nasze życie zaczęło się zmieniać. Jakiś tydzień później o północy leżałem na łóżku, rozmyślając o tych niezwykłych wydarzeniach, kiedy znów usłyszałem ten głos. Powiedział, jestem Jezus Chrystus. Powiedziałeś, że jeśli cię uzdrowi, powiedziałeś, że jeśli uzdrowię twoją matkę, będziesz mi służyć. Czekam. I tu opisuję taką sytuację, kiedy chodził po różnych kościołach e, chrześcijańskich, które były w okolicy i przysłuchiwał się kazaniom, szukał Boga i w pewnym momencie rzeczywiście znalazł taki kościół. I to, co jest niesamowite, e, to to, co on przeżył wtedy. E, To, co przeżył wcześniej, to było spektakularne, a to, co teraz powiem, jest niesamowite, co mam na myśli. Kiedy był w tym kościele, jakiś człowiek do niego podszedł, rozmawiał z nim o Jezusie, usłyszał jego historię i powiedział, słuchaj, potrzebujesz kogoś, kto by się o ciebie zatroszczył, ponieważ on miał wtedy osiemnaście lat, miał też swoją dziewczynę, więc on mówi, razem ze swoją dziewczyną przychodźcie raz w tygodniu do mnie i do mojej żony i będziemy rozmawiać o Bogu, będziemy was uczyć Biblii. I rzeczywiście przychodził tak i przez kilka lat to trwało. I on mówi, co jest niesamowite. Mówi, wielu ludzi, którzy przeżyło swoje nawrócenie, nie ma potem miejsca, w zasadzie nie ma później ludzi, którzy mogliby się o nich zatroszczyć, którzy mogliby ich poprowadzić. I on mówi, to jest trochę tak jak poród, kiedy rodzi się dziecko, a później nie ma się kto nim zająć. Na szczęście w jego sytuacji było tak, że to doświadczenie, że ktoś się nim zajął, zaopiekował, wpłynęło na całe jego życie w ten sposób, że później, kiedy on był jednym z pastorów, jest do dzisiaj prowadzących kościół, to bardzo dbał o to, żeby ludzie, którzy poznali Boga, którzy powierzyli swoje życie Jezusowi, znaleźli takich ludzi, którzy się o nich zatroszczą. Mówię o tym dlatego, że czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej i tu jest kolejne spotkanie z Jezusem. Nazajutrz Jezus postanowił pójść do Galilei. Po drodze spotkał Filipa, więc rzekł do niego, chodź za mną. Filip pochodził z Betsaidy, rodzinnego miasteczka Andrzeja i Piotra. Później Filip spotkał Natanaela i powiedział mu, znaleźliśmy Mesjasza, tego, o którym pisał Mojżesz i prorocy. To Jezus, syn Józefa z Nazaretu. Nazaret? Wykrzyknął Natanael. Czy cokolwiek dobrego może pochodzić z takiego miejsca? Chodź i przekonaj się, powiedział Filip. Kiedy się zbliżali do Jezusa, on rzekł, oto człowiek szczery, prawdziwy Izraelita. Skąd wiesz, jaki jestem? Zdumiał się Natanael. Widziałem cię pod drzewem figowym, zanim znalazł cię Filip, odrzekł Jezus. Natanael powiedział, Panie, tyś Syn Boży, Król Izraela. W odpowiedzi na to Jezus rzekł, czy dlatego wierzysz, że powiedziałem, iż widziałem cię pod drzewem figowym? Zapewniam cię, że zobaczysz znacznie więcej. Wszyscy ujrzycie otwarte niebiosa i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. I tu mamy tą niesamowitą historię, kiedy Jezus przez słowo wiedzy, tak to nazywa Biblia, znajomość faktów, których nie mógł znać w inny sposób, tylko nadprzyrodzony, powiedział o jakimś ważnym wydarzeniu dla Natanaela, które potwierdziło mu, że Jezus jest Mesjaszem. Podobnie jak Chris Vallotton doświadczył Jezusa, który odpowiedział na jego modlitwę. Jezus to samo mówi tutaj Natanaelowi, ale też mówi tych wszystkim, którzy tam byli. Piotr, Andrzej, Filip, Natanael. Mówi tak, zobaczycie więcej niż to. Bóg ma zawsze dla ciebie więcej. Mówiłem o tym wczoraj, że Bóg chce nas przenosić z etapu w etap. Bóg ciągle ma dla nas więcej, więcej do odkrywania. Ktoś powiedział, że takie zdanie, nie będzie pewnie zrozumiałe, że wiecznością żyjemy już teraz. No i można to różnie rozumieć, ale jedno ze zrozumień jest takie, przez wieczność będziemy ciągle poznawać Boga.
A więc skoro wiecznością żyjemy już teraz, to oznacza, że już teraz po tej stronie życia możemy ciągle poznawać Boga. I to jest trochę tak, że patrząc na swoje życie wstecz, możemy myśleć, Boże, znam Ciebie bardziej niż znałem Ciebie kiedyś. Ufam Ci bardziej niż ufałem Tobie kiedyś. Oczywiście bardzo często to będziemy przechodzić bardzo trudne wydarzenia. Najważniejsze wydarzenie, w którym apostołowie rozpoznali, kim jest Jezus, to była Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. To było najważniejsze i najtrudniejsze doświadczenie ich życia. I tak samo Jezus nam chce powiedzieć, że poprowadzę Cię, poznasz mnie lepiej, ale często to poznawanie będzie się odbywało przez trudne wydarzenia, przez bolesne wydarzenia, przez rzeczy, które nie będą łatwe, lekkie i przyjemne. Ale to, co mnie zawsze fascynuje, że Jezus, wiedząc, że to będą trudne wydarzenia, wiedząc, że to nie będzie łatwe, zawsze daje nam ludzi. Ludzi, z którymi możemy wspólnie przechodzić te trudności, tak jak apostołowie. Niektórzy mówią, o, nie zachowali się najlepiej, kiedy Jezusa pojmali. Może nie zachowali się najlepiej, albo inaczej, na pewno nie zachowali się najlepiej. Jednak przez to, że trzymali się razem ze swoim bólem, cierpieniem, niezrozumieniem, zdradą, słabością, przez to, że trzymali się razem, doświadczyli tego, że Bóg jest tym, który się, że doświadczyli tego, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, że Bóg jest tym, który wypełnia obietnicę w Jezusie, że Jezus jest tym Mesjaszem. I tak samo my, kiedy przechodzimy trudne i ciężkie sytuacje, to oczywiście trzeba przybliżać się do Boga. Ale często to przybliżanie się do Boga ma, ma też ten wymiar, że potrzebujemy też przybliżać się do ludzi, którzy podobnie jak my wierzą w Boga i którzy nie są idealni. Nikt z tych apostołów nie był idealny. Ale ponieważ trzymali się razem, poza Judaszem, to doświadczyli tego, że Jezus zmartwychwstał. I Ojcze, prosimy Cię o to, abyś dał nam takie serca, które nie tylko kochają Ciebie, ale kochają też ludzi, których Ty stawiasz w naszej drodze życia. Abyśmy zobaczyli, jacy to są ludzie, abyśmy do nich przylgnęli, abyśmy pomagali im w naszej, naszą wiarą, ale też żebyśmy korzystali z ich wiary. Uczyń nas otwartymi na wszystkich ludzi, których Ty stawiasz na naszej drodze życia. Amen.